Cześć, witajcie widzowie, z tej strony Bartosz, witam po raz kolejny na moim kanale i po raz kolejny w serii marvelowskiej. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie bezspoilerowo Strażników Galaktyki trzy w reżyserii Jamesa Gunna z premierą piątego maja. Odpowiemy sobie na pytanie, czy James Gunn, ojciec kinowych Strażników Galaktyki, żegnając się de facto z Marvelem, dokonał cudu, którego Marvel tak bardzo potrzebował, czy też może jednak wbił kolejny gwóźdź do trumny. Zapraszam, puszczamy intro i zabieramy się do recenzji. Ja miałem wątpliwości, że ostatni film Jamesa Gunna dla Marvela będzie emocjonalny. No ale spodziewałem się, że to będą takie no, mocno wykalkulowane emocje, wiecie, jak na filmach Marvela. Ale to, czego się nie spodziewałem, to to, że największe serce filmu będzie miał ten, ten najmniejszy z, ze strażników. C G I Shop, Rocket Racoon. Bo historia tego filmu i tak naprawdę w dużej mierze całych Strażników, to jest jego historia. I w tym filmie widzimy zupełnie innego Shopa niż tego, którego kojarzymy z poprzednich części. Widzimy go bardzo młodego, bardzo małego, bezbronnego, naiwnego i torturowanego. Widzimy inne małe zwierzątka, również bezbronne i okaleczone. I obserwowanie tej wzajemnej przyjaźni, tej troski, zaufania pomiędzy nimi jest tym największym, znów powtórzę się, sercem tego filmu. I są tutaj trzy sceny, które doprowadziły mnie do łez, tak wiecie, tak poważnie. I właśnie wszystkie trzy są związane z Rocketem. I wow, to co robi Bradley Cooper, czyli aktor, który dubbinguje Rocketa głosem, ile on potrafi w cudzysłowie pokazać tym głosem krzyk. Krzyk Rocketa to jest coś, co bez wątpienia wszyscy zapamiętamy na długo w historii M C U. Zresztą ja się nie spodziewałem, że los kilku zwierzaków, i to w dodatku w filmie Marvela, zrobi na mnie takie wrażenie i wyciśnie ze mnie No, tyle łez, co śmierć Tony'ego Starka na końcu Endgame. A może nawet i więcej. I to jest też, też niezwykłe w tym filmie, jak Jamesowi Gunnowi, no i reszcie aktorów wszystko wychodzi naturalnie i wszystko wydaje się naprawdę zasłużone. My ich kupujemy w stu procentach. Kupujemy tych bohat-, tych bohaterów, ich konflikty, rozterki, dramaty, traumy i triumfy. Każdy z nich ma szansę zagrać na swój sposób trochę inaczej niż robił to wcześniej. Bo też każdy z granych przez nich bohaterów ukazuje nam się troszkę pod, pod nowym kątem. I jakby to powiedzieć, jakby to powiedzieć, wyrywa się jako tako ze stereotypów, w których utknęli oni w poprzednich filmach. Drax nie jest już tylko tępym, zabawnym osiłkiem. W sumie tępym nie jest, ale, ale dostaje on coś, co było poruszone w, na początku pierwszej części i o czym miałem wrażenie, że zapomnieli. No, to jest recenzja bez spoilerów, więc nie chcę wam tutaj popsuć zabawy. Nebula pokazuje w końcu emocje. Gamora ma charakterek. Rocket traumy. Peter Quill złamane serce. A Groot, no Groot to Groot. Troszkę nowych umiejętności się potrafi w Godzillę zmienić. Może być skrzynką na broń. Może sobie zrobić skrzydła i, i, i tak dalej, i tak dalej, wiecie. Ma macki, co było też widać swoją drogą w zwiastun-, w zwiastunie. I widać też, że aktorzy czuli się ze sobą wspaniale. Naprawdę. Oni wiedzieli, że to jest już ich ostatni film razem. Wiedzieli, że ostatni raz widzą się w tej grupie. I oni budowali swoją relację przez prawie dekadę. I właśnie dzięki temu tak łatwo grają na naszych emocjach i tak łatwo im wyciągnąć te sto procent ze swojej postaci. Humor. Przejdźmy teraz do humoru, bo humor jest bardzo ważny w produkcjach Jamesa Gunna. Ja no, kocham humor. Kocham humor Jamesa Gunna, Peacemaker, Suicide Squad, dwie poprzednie części Strażników Galaktyki. No świetne. Ale Marvel ma ostatnio właśnie wielkie problemy z tym humorem. Ant-Man and the Wasp, Quantumania, gdzie ten humor był niewyważony i po prostu zły. W dużej mierze powiedzieć, w dużym skrócie. Thor, Love and Thunder, gdzie humoru było za dużo i prześmiewał on trochę Ten film, niektóre sceny, nie były to, nie było to tak, tak wyważone, właśnie jak w Strażnikach Galaktyki. Bo właśnie chcę wam powiedzieć, że w Guardians of the Galaxy Volume trzy każdy pojedynczy żart się no niemalże udał. Można było naprawdę wybuchnąć śmiechem na całą salę. Był przemyślany w stu procentach. I każdy był zastosowany w odpowiednim momencie. I nie wiem, jak to się udało, bo w jednej scenie dźgają nas prosto w serce, a chwilę później potrafią wywołać salwy śmiechu na sali. I robią to w dodatku tak perfekcyjnie. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale ten film jest takim rollercoasterem emocjonalnym, że to jest po prostu nie do uwierzenia. Ścieżka audio. Wiadomo, jak Strażnicy Galaktyki to ścieżka audio. Ja uważam, uważałem przynajmniej, że w dwójce no te piosenki były po prostu idealne, naprawdę. The Chain, Father and Son i by tego wymieniać, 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 naprawdę świetne. Ale akustyczna wersja Creep zespołu Radiohead, która idealnie podkreśla wejście do tego filmu, była dla mnie naprawdę, naprawdę nie do uwierzenia. A na sam koniec w dodatku słyszymy utwór Dog Days Are Over zespołu Florence and the Machine. Jest to utwór, przy którym to będzie się dosłownie płakać i tańczyć jednocześnie. I dobór kawałków, ich zastosowanie to zawsze, zawsze była mocna strona Jamesa Gunna. Ale w tym filmie, w tym filmie wyszło to po prostu do perfekcji. Since You've Been Gone zespołu Rainbow, In the Meantime zespołu Spacehog, czy I'm Always Chasing Rainbows Alice'a Coopera, no wy, by było tego wymieniać, wymieniać, wymieniać. Crazy on You zespołu Heart, no po prostu wszystko, wszystkie utwory w tym filmie w stu procentach się naprawdę udały. Nowi aktorzy i nowe postacie, czyli tutaj Cosmo w dużej mierze i Adam Warlock. Cosmo skradnie wam serca. Naprawdę wow. Naprawdę ja pokochałem tą postać od samego początku i sądzę, że Nowy też. W dodatku jeszcze gościnne występy Sylvester Stallone, Nathan Fillion, którego możecie kojarzyć no już z kultowego serialu Firefly albo, bo ja wiem, z serialu Castle na Disney plus. Jennifer Holland, czyli żona Jamesa Gunna, też ma parę minut w tym filmie. Ale wracając jeszcze do nowych postaci. Oczywiście Adam Warlock, grany bezbłędnie przez świetnego Willa Poultera. O mój Boże. Świetnie zagrana postać. Ale jedyny minus z tą postacią jest taki, że jest jej za mało. Ja chcę więcej Adama Warlocka na dużym ekranie, ponieważ wszystkie z nim sceny po prostu są niesamowite. Są idealne. Tylko znów za mało go było. Ale każda scena, w której się pojawi, każde jedno słowo, które powie, ja uważam, że udała się ta postać Gunnowi i chcę jej więcej w Marvelu. I sądzę, że więcej jej dostanę w Marvelu. Z powracających postaci z poprzednich filmów w krótkich scenach, ale jednak mamy chociażby Kaczora Howarda, który się pojawia w każdej, w każdych Strażnikach Galaktyki i oczywiście Yondu. Nie będę wam spoilerował, jaka jest rola Yondu, aczkolwiek się pojawia w małej, krótkiej scenie, niesamowicie ważnej scenie. Jeszcze fakt, postać, której nie omówiłem, a która też dostaje swoje pięć minut, i to jakie pięć minut? Znaczy pięć minut, wiecie, więcej czasu, ale znów w końcu ją trochę wykorzystali, jest Kraglin. Kraglin był bardzo niedocenioną postacią i Kraglin jest też grany przez Seana Gunna, czyli przez brata Jamesa Gunna. I zawsze Kraglin był taką postacią na poboczu. Wiecie, w pierwszej części był no, przydupasem Yondu. W drugiej części był przydupasem Yondu znowu, ale dostał też troszkę więcej czasu. Ale tutaj ma on naprawdę jedną scenę, gdzie może się popisać. I jego relacja z Cosmo jest po prostu <laughs> niesamowita, naprawdę. Ja chcę więcej Kraglina, bo ja od zawsze lubiłem tą postać i ja wiedziałem, że ona ma niewykorzystany potencjał. Dziękuję, James Gunn. Przejdźmy na koniec do, prawie do niemalże najważniejszej kwestii tego filmu. Główny zły, czyli High Evolutionary, którego gra aktor Chukwudi Iwuji. Pewnie źle powiedziałem jego imię, ale ja nie mam nosa do imion aktorów, przepraszam. To nie jest kolejny wielki zły, ogarnięty manią zniszczenia świata. Nie, nie. To jest geniusz z kompleksem Boga i to jakim kompleksem Boga? Do tego obsesją i naturą furiata. Wow. W pierony z Kangiem. Ja chcę powrotu tej postaci. To, jak ten aktor zagrał, to ja dalej mam ciarki, widzowie, jak o tym mówię. W jednej scenie gość może grać przemiłą, przemiłą postać kochanego ojca dla Rocketa, ale w drugiej może zagrać postać, którą, którą będziemy, jak to się mówi, kochać, nienawidzić. Jest on taki złowrogi, jednocześnie nie będąc złowrogi. Wow! Coś pięknego. To jest po prostu niesamowite, widzowie. Film potrafi być niezłym rollercoasterem emocjonalnym, tak jak już wcześniej powiedziałem. I jeszcze coś ważne. Sceny akcji. Ma on zdecydowanie najlepsze sceny akcji z całej trylogii. Jedna z najbardziej, z najbardziej oryginalnych i najciekawszych scen walki z całej trylogii i zdecydowanie z całego Marvel Cinematic Universe. Jest to scena w korytarzu, która jest zrealizowana w bardzo nowatorski sposób. Ze świetnie poprowadzoną kamerą, w całym ujęciu, do tego jaką brutalną. Co jest? To, czego jeszcze nie wspomniałem, to to, że ten film potrafi być naprawdę, naprawdę brutalny i wiem, mieliśmy, mieliśmy Doctor Strange in the Multiverse of Madness, który miał być horrorem pierwszym w M C U, ale to, jak wykorzystałem tutaj brutalność, jednocześnie nie wykorzystując, to, to mnie naprawdę zaskoczyło. W dodatku, to czego jeszcze nie powiedziałem, to w tym filmie pierwszy raz usłyszeliśmy przekleństwo w M C U. To nie był Deadpool, tylko Peter Quill, który pierwszy w M C U powiedział słowo fuck. Pierwszy raz usłyszeliśmy to słowo i to z ust Petera Quilla wprost. Open the fucking door. Naprawdę, fakt, było to zagłuszone przez szybę w samochodzie, ale wprost było to słychać. No, co innego, ten film zasługuje na ocenę dziesięć na dziesięć i tą ocenę mu daję. Ze sceną, z choreografią z Johnny'ego Wicka niemalże na samym szczycie. Tak jak mówię, niesamowity film. Jeden z najlepszych, zdecydowanie jeden z najlepszych filmów w M C U w historii. Niesamowicie wam go polecam obejrzeć, ponieważ no, nie mogę tu znaleźć minusów, jakbym się starał. Jedynym chyba jest zbyt krótki czas Adama Warlocka, ale fakt, trzeba było pokazać w dużej mierze wszystkie postacie i to się jak najbardziej Gunnowi udało. To by było, widzowie, na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten no dość długi materiał wam się podobał. Zachęcam was oczywiście do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę i pisania waszych przeżyć z seansu Strażników Galaktyki trzy, Volume trzy.
Miłego weekendu, miłego tygodnia i do zobaczenia pra- prawdopodobnie za tydzień. Trzymajcie się i bye.